Cześć i witamy was w pierwszym odcinku Minecrafta na modach.
Nie, Kamil.
Jest dzisiaj ze mną Kemot.
No dobrze, jestem ja i gramy w Minecrafta dzisiaj. Będziemy, zaczniemy naszą serię od rozbicia czego? Drzewa łapką. O. I potem zrobimy swój domek.
Łapką, tak. A nie, a nie samochód?
Lepiankę. Tirtu. Czemu samochód?
No bo to, to jest najnowsza modyfikacja do Minecrafta.
A ja nie znam się na modyfikacjach.
World.
Ja jak gram, to tylko na tym.
Na tym.
Na podstawowym Minecrafcie, ale nie o tym tu mowa.
No ale... No ale to przecież to jest nasz Minecraft. Minecraft na modyfikacjach, najnowsza seria, najbardziej zwariowana, która będzie na, na naszych kanałach.
Aha. A to ja nie umiem w Minecrafta.
Jak to nie umiesz?
Uh-uh.
Wygrywasz w tego Minecrafta, widzisz?
Ojeny, Kamil, weź przestań. Weź przestań. Ja mam tylko czterdzieści pięć dni do doświadczenia tutaj. Cztery.
<laughs> A ja mam minus jeden.
Ups. Łe. W ogóle nie wiem, co się stało, że my Worlda nagrywamy.
E, ja też tego nie wiem.
No idea.
E, to na pewno nie ma nic wspólnego, że Most Wanted nam nie działa.
Aha, to tak, to nie ma nic wspólnego z tym, że Most Wanted.
Nie, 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 nie. Ani że Rivals się crashuje na samym początku e, nagrywania.
Tak.
Nie, no coś takiego.
Się nawet nie włącza.
E, kto, kto by tak powiedział? Nie wiem. Chyba jakaś szalona osoba.
Szalona ruda.
Co?
Nic, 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 ale ogólnie dobrze ci idzie nawet jak na pierwszy raz.
Na, na pierwszy raz, po dwóch latach niejeżdżenia w tej grze.
No i tak masz większy level ode mnie i lepsze samochody prawie niedługo.
No dobrze, no troszeczkę jednak w tą grę grałem. Troszeczkę.
Kto grał, ten grał.
No.
Nie bój się, nie powiem nic.
Ale wiesz, ale ten... Ojej, ojej, się zderzyłem.
Ale co?
Ale ty miałeś pomoc od swoich widzów, ja nie.
No bo mi cały czas wybrali, żebym z nimi pograł, pograł, nagrał coś tam, no to nagrywam.
Mhm.
I w sumie, dobra, mogę to się zareklamować. Chamska reklama, wcale nikt jej nie zobaczy. Jak ktoś chce, to może dodać mnie do znajomych, może możemy się razem pościgać, ale tylko w Wordzie, nigdzie więcej.
Au. Tylko na świecie.
Tylko tutaj.
Tylko tutaj. Zainstalujcie sobie najnowszy tam modpack. Kemot udostępni linki, linki w, w opisie filmu, tak? Pobierajcie, udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie.
Pamiętajcie o Optifine
Tak, fajnie.
i M C Patcherze.
O tak, tak, Optifine.
I, i tekstury H D obowiązkowe.
Mhm. No tak, maksymalne teksturki oczywiście są potrzebne do tego, bo inaczej to my tego nie, nie aprobujemy i mm, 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 kręcimy nosem.
Mm-mm.
A, pod dwa samochody się władowały.
<clears throat> Ja nie umiem kręcić nosem.
Nie?
Mm-mm.
Nie umiesz jak królik?
Króliki kręcą nosem?
No.
Nie wiem, króliczki są słodkie, ale czy kręcą nosem, to ja nie wiem.
No tak, nie, nie widział królika, co kręci nosem, a wie, że jest słodki. No kurde. Nie wiem, jaki ty, jakie ty pasztety jesz, ale no ja nigdy nie jadłem słodkiego pasztetu.
To nie jest królik. Cześć.
Wow, ale się pochwalił, że jest lepszy, wjechał tyłem na metę.
Ha!
Och jeju, jeju, Kemo się nie szalej tak, nie szalej tak.
Ja bym nie wjechał. Boże, co się z nami dzieje? To jest przykre.
Dlaczego?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
Egzystencjalne rozważanie. Wyjdź stąd, stąd i idziemy na jakiś inny wyścig. Może wiem, Kamil. Yy, to będzie śmieszne. Dołącz. Ucieczka prywatna. To będzie zabawne. <laughs> Bez kitu.
O, o Jezu, a wiesz jak, jak ja w to grałem, e, jakie te ucieczki drużynowe były trudne.
Stałeś? Ja już umiem ją przejechać, bo znam ją na pamięć, więc wiesz.
Aha.
Więc ja tutaj tylko po prostu to jest kwestia przejechania. U ciebie może być zabawnie. Także tak, policja już po ciebie jedzie, jeszcze się nie zaczęło.
Tak.
Widzisz, to już jest dobry znak.
No. Tak. <clears throat> Już się zaczyna pościg, którego jeszcze tak naprawdę nie zaczęliśmy.
<laughs>
Um, on, on, on chyba specjalnie to zrobił, żebym ja po prostu pierwszy raz dostał w jakiejś grze wyścigowej <laughs> od niego mocno w dupę.
No.
I, i chyba, i chyba się zezłości.
Ogólnie to no, no. Czemu? Będzie fajnie. Pierwsze samochody omija z lewej.
Aha, jasne. Jakie pierwsze samochody?
Kurde. Znaczy radiowozy, przepraszam.
Jakie radiowozy?
Takie policyjne chyba. No.
A to wiesz, to ja nie zainstalowałem tego teksturpaka, no.
A, to, to pewnie same znaki zapytania będą ci latać.
No. Au. It hurts.
Powodzenia.
O chuj. Dzięki, dzięki, dzięki. Naprawdę, thank you very much.
Dobrze, że nie fuck you very much.
A to też może być.
Nie, nie, nie. No homo.
<laughs> To szczególnie. Nie, żebym coś tam myślał, ale...
Patrzcie, jaki szalony od ściany do ściany. Któż to by się spodziewał? Boże, jakie logi są.
Mhm. Od, od suwa do suwa.
Jakie la... Nie, no areszt... Nie, aresztowali mnie. No weź co?
Ale jesteś nubem.
Wiem. Czyli to zawsze z tobą tak mi się dzieje.
Aha, aha.
W lewo, w lewo, tu jedź właśnie z tej strony. Dobrze.
Kurde, jeszcze będzie mi rady dawał w grze wyścigowej.
Tej tak.
No, przeleciałeś mnie, głąbie.
<laughs> Ten tam power-upów używa, no kurde, nie, nie będę musiał wydawać potem na nie tyle kasy.
Mam trzydzieści dwa, więc powiem.
Mam sto pięćdziesiąt trzy i tak ich nie wydam.
No ale no to zależy jeszcze jakie masz.
Pierwszy to jest Moloch chyba, którego mam tyle.
Tak. No to jego jest właśnie najwięcej, a ja użyłem ucieczki drużynowej, której jest mało, bo mam tylko trzydzieści dwa.
No właśnie.
Myślisz, że uda nam się to przejechać? Ja jakoś w to wątpię.
Znaczy, jeżeli ja pojadę pierwszy i pojadę naprawdę daleką odległością od ciebie, to tak, bo ja jak jadę pierwszy, to mam mało radiowozów. Jestem je w stanie ominąć.
A masz jakiś samochód w klasie B?
Nie wiem.
No idea, nie?
Dwa lata ostatni raz tutaj byłem.
O, w sumie.
Jeju! Gdybyś ty to widział. Samochód suwa zawrócił, zrobił nawrotkę, zawrócił i jeszcze raz.
Tak, widziałem. Teraz, kochanie, słuchaj mnie. Najpierw trzymasz się prawej. Trzymasz się prawej, teraz wymijasz z lewej i wracasz potem do prawej i trzymasz się prawej do samego podjazdu.
Prawej. Dzięki, że mnie tam wepchnąłeś.
Właśnie o to chodziło. Prawie, Kamil. Jak na pierwszy raz całkiem spoko.
Co?
Jak na pierwszy raz to całkiem spoko, mówię.
Znaczy wiesz, trochę tą trasę pamiętam? Bo ją jeździliśmy?
Ale nie pamiętasz rozstawienia.
Tak, bo, bo ono się w pewnym momencie zmieniło i dlatego mówiłem, że ona była trudniejsza niż jest właśnie teraz.
Tak.
E, łatwiejsza niż jest teraz. Tak.
Patrzcie, naśladuje mnie. Jakie to urocze. Ła, to był słaby pomysł. To był bardzo słaby pomysł. Może...
Znowu ciebie aresztują?
Nie, nie, nie. Zrobię taki myk, że pojadę w drugą stronę przez chwilę. Jedź tam, jedź. Potem jak y, jest to taka dzielnica przemysłowa, to se pojedź z lewej strony tam objazdem takim z tyłu.
O.
Jezu, no weźcie mnie, puśćcie gamole. No, Boże, jak ja z tobą lamię.
Łe, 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 łe.
Jezusie.
E, po lewej, samej lewej? Całkowicie po lewej?
Tak, na maksa z lewej. U. <laughs>
No, nawet dobry ten, dobry przejazd. O. Jak mnie tutaj denerwują czasami te kolizje takie... Yy, nie za dobrze spasowane. Ja tak się obawiam, że jak w końcu zaczną się kolczatki, to że wtedy może być ciężej.
Dobrze już. Kolczatki są przy samym końcu.
Przy...
Zaraz.
A, dlatego mówię, że tam może być trochę ciężej.
I w jednym miejscu jest tak chamsko rozstawiona, że stoi sama kolczatka na drodze i jej prawie nie widać.
Naprawdę.
Ale nie wiem, czy zdążycie dogonić, żeby cię ostrzec?
Aha.
Chyba nie.
Jadę szybciej od ciebie.
No wow.
Impossible. Mam dwadzieścia tam ileś dni doświadczenia. Aha.
Eee, Kamelu. Miałeś już ten zakręt?
Tak.
To pojedziesz tam i tam jest takie roz... What the fuck, gdzie ja wjechałem? Będzie rozwidlenie. I za tym roz... Nieważne, czekaj, zaraz ci powiem. Eee, tak, właśnie tam była kolczatka.
A, tak, jest na samym środku ta kolczatka.
No, no, właśnie tam.
No, nie, żebym coś mówił, ale tak.
Jedź, jedź, jedź.
Złapali ciebie?
No tak, troszeczkę.
Ale ty jesteś łamaga.
Nie, tu już jest koniec, więc...
Lamiga z ciebie.
Weź przestań. Teraz tu kolczatka z, z prawej, teraz z lewej.
Raz z prawej, raz z lewej, ojej.
Jeszcze raz chyba.
Dobra, popychaj mnie, popychaj mnie.
No jedź, co tak wolno jedziesz?
Bo lubię sobie jechać. Wolno. A ten nagle się znalazł, mistrz kierownicy, którego dwa razy złapali.
Cicho, dostałem aczka.
To... O, wow!
<laughs> Nie dochodź.
<laughs> Fajnie to zabrzmiało.
No nie wiem.
Też dostałem Getaway Driver.
Chuj wie, co tam po Englishu mówisz do mnie.
Nie wiem. Rare Party won by friend. Wygrałeś rzadką część.
Hmm. A powiedzmy, że to było rzadkie, jak moje gówno dzisiaj. Eee, <laughs> Boże. Nieważne.
Too much info, Kemot.
Eee.
Too much info. Naprawdę.
Dołącz prywatnie. Tej. Może z moim kumplem jeszcze zagramy, jak dobrze pójdzie. Jak się ogarnie, że ma dołączyć. Dostaliście za-, dostali zaproszenie?
Eee, nie wiem.
Eee, chyba tak?
Nie.
Uuu, to w takim razie chwila. Eee, jeszcze raz. Dołącz. Prywatny mecz. Okej.
O, mam.
Teraz masz?
Mam. Dołączyłem. Jestem. W środku. W tobie. W twoich zawodach. A ty nadal we free roamie.
Ile jest do tego, do rozpoczęcia tego?
Waiting, bo jesteś we free roamie.
Aha, waiting. Czekaj. Mm.
Wiesz co, ja, ja, ja tam mogę czekać, ale nie wiem, czy będę w stanie tak długo zabawiać widzów. Ta, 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 ta. I tak nie mam włączonej kamerki, więc nikt nie, nie zobaczy, ale żongluję dwoma padami. Ta, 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 ra, ra, ta, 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 ta. Już?
No powiedzmy, chyba się kolega się chyba nie szczai, hehe.
Chłe, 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 chłeszki.
A w sumie on ma strasznie słaby samochód, to chuj.
Hmm. Jeżeli ma taki samochód, to
On ma Nissana Silvia.
długo nie, daleko i długo nie pojedzie. Jak ma taki samochód chujowy.
Niestety. Niestety. Smutne i przykre, ale prawdziwe.
Spoczywaj, panie, nad jego duszą. O, nie zrobiłem idealnego startu, a ten zrobił.
Ojej. To będzie długi wyścig. Bardzo. Myszko, spierdalaj.
Lubisz myszkę, co?
Chciałem powiedzieć patrz na swoje, ale...
Znaczy, ch- chyba każdy y, ten lubi myszki.
No. Nie wiem.
Hmm.
Nie wiem, czy każdy lubi myszki. Ja tam na przykład lubię koty. Boże. No, lubię koty, tak.
Włoskie.
Ha, ha, ha.
Wiesz, a, a bobry?
Jezu, weź wydój konia.
<laughs> Co? A, okej.
Wydój konia.
Nie, wiesz co, dzięki. Dzisiaj, dzisiaj te, dzisiaj koń się sam wydaj.
Jezu!
<laughs> Co my robimy? To się nazywa odcinek.
To, czy, to, to tobie się samo robi przecież, jak sam się tutaj, to, to trochę wiesz.
No, są różne szkoły jazdy, nauki.
Jazdę na ręcznym oczywiście.
Mhm.
Nie, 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 Boże.
My, myślisz, że dlaczego ja tak szukałem tego ręcznego? W tej grze.
No dobra, zgadzałoby się.
No.
Kamil się pytał na początku, nie zaczęliśmy, gdzie jest ręczny. Stwierdziłem, że mi to niepotrzebne. W sumie by się zgadzało wszystko. Wszystko by się zgadzało.
<laughs> Tak, i pozdro dla kumaty, którzy wiedzą, o co chodzi.
A jak ten samochód napierdala.
Wow. Przynajmniej miałeś okazję go ulepszyć, pojeździć sobie trochę, a ja to co, ja jeżdżę stokowym L F A.
To nie jest stokowy, niemożliwe.
No to dobrze, no super, mam jedną część, albo dwie, albo trzy.
No na pewno nie jedną.
To nie wiem, może kilka, no.
Jak ja mam wszystkie prawie na ultra w tym już.
No. No ale wiesz, no ile, ile kosztuje L F A, a ile ten twój?
Może L F A jest tylko za speed pointsy.
A było za ten, za kasę.
Za I G C. Teraz jest tylko za speed pointsy, a ja korwetę kupiłem za milion siedemset.
Au. No to ja chyba też tak jakoś około, chyba tak pamiętam, albo może i nie. Dobra, nie rozmawiajmy o tej grze, bo ta gra jest... Ym...
Bo to Minecraft na modach.
Tak. I za... Od kiedy w Minecrafcie jest jakieś I G C? To pewnie jakiś klan.
To dlatego, że Mojang został wykupiony przez Microsoft.
A, i tam dodali I G C. A.
No.
Kurde, widzisz, pracujesz dla Minecraft.
I Minecraft Boosty.
<laughs> Minecraft Boost.
No.
Żebyś, wiesz, żebyś mógł mieć jeszcze lepsze mody, no.
Rozumiesz? Mój kolega się pyta, z kim grasz. On cię nie zna, bo nie jesteś fejmem.
Smuteczek.
No.
Bo, właśnie się y, ro, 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 rozpłakałem.
A obstawiam, że będzie oglądać ten odcinek, więc pozdro dla niego.
O, ściana. Tak, to ja.
Jesteś ścianą?
Aha.
Jak laska jest ścianą, to słabo. Jak facet, to trochę też chyba.
Mm, no wiesz, wolałbym być ścianą niż bojlerem.
Okej. Wydaje mi się, że po tym wyścigu skończymy.
Mm, szesnaście minut?
On będzie z-, on, ten wyścig jest długi w czy dupę, jakbyś nie zauważył, że pierwsze okrążenie jedziesz.
A! Aha!
Wow, jaką Amerykę odkryłem, kurde.
Ja myślałem, że to sprint. A ty już mnie...
Nie no, w ogóle nie ma czasu okrążenia, nie ma okrążenia jednego z dwóch.
A myślisz, że ja tam patrzę, ja jadę przed siebie, a nie patrzę na, na to, co mi oferuje chłód.
Chłód. To jest C H i U zamknięte.
No.
Chłód, a może tobie zimno jest, kurde.
No nie mam skarpet na sobie.
Zim...
Więc trochę tak stopy tak.
Dobra. Zimny łokieć. No jedźże.
Nie, zimne stopy. To jest mod do Minecrafta.
Mówisz?
Proszę cię.
I taki paseczek, kiedy są super zimne, kiedy w miarę ciepłe.
No, a nie?
To pewnie latasz za creeperami, żeby ci połaskotały albo coś.
Nie, za tym... Jak miał ten z epoki lodowcowej? Morris.
I...
Morris? Ten mały, co tak do stóp leciał.
Ja nie wiem, nie oglądałem epoki lodowcowej w życiu.
Eee, ręczny.
A, już tam, kurde. Może też czytałeś o Krzysztofie Krawczyku?
A... Czytałem, nawet komentowałem.
Wow.
Ale nie, ten, komentowałem u ciebie, a tak naprawdę to nie wiem, jakoś mnie to nie interesowało.
Mnie też to nie interesowało, ale jakiś tam nagłówek zszokował na puzzlu.
A, ale przeczytał, chciał się dowiedzieć przed imprezą, jak ma, jak ma co zrobić.
O.
<laughs>
Uuu. Nagle mi się pogoda zmieniła w grze. Nagle jest ciemno.
Mhm. Wiesz, to, to wszystko przez to, że ten, zaćma noc.
Wyżej na mózg.
Wiesz, krew odpływa do dołu i ślepniesz.
Może Kamil, w jakiej ty dupie musisz być? Ja ci nawet na mapie nie widzę, jadąc pętelkę.
Ja właśnie do nich dojeżdżam.
To ja już dawno z nich wyjechałem.
Hmm.
Nawet nie staram.
Dobrze, ile ty w to grałeś, a ile ja?
czterdzieści cztery dni, bo tyle razy diamenty zebrałem.
No to... Mówiłem już tobie, jestem minus jeden.
Ups.
I tak mi nieźle idzie. Zaliczyłem może jak na razie trzy samochody.
Dobrze, dodajesz te samochody.
Bo to jedyna rzecz, którą umiem zaliczyć. <laughs>
Którą umiem czy mogę? No to różnica.
Sorry, którą mogę. Wiesz, gdybym miał takiego Lexusa, to pewnie by były też inne rzeczy, ale... Ale niestety nie.
Gustujesz w blacharach?
Nie no, wiesz, podjeżdżę.
A, że niby amerykański film, rozumiem.
No.
Albo w stylu y, w wersji polskiej, jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda, tak?
Tak.
Dobrze.
Zrobię ci loda, jak kupisz mi jeans. Nie, to było to samo.
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci dżinsy.
Tak. Jak zrobisz mi loda, to dam ci loda.
To kupię ci loda.
No.
Wielki mix YouTube, Boże, kiedy to było?
Kiedy to było? Stary, dawne czasy. <laughs> Wtedy jeszcze nie było takich fejmów jak my.
Słuchaj, wtedy Kemot był gimbusem.
<laughs>
W wieku zaawansowanym.
Oh my god.
<laughs>
To mo- można coś takiego stwierdzić? To, to w ogóle opisuje się tak tą chorobę?
No to jest, no chyba tak, no.
No. No tak ten, że tego. No, tak.
Muszę zacząć narzekać, bo nie byłbym sobą, gdybym tego nie zrobił.
Na co narzekasz?
Korweta ma strasznie chujowe nitro.
A, a ty w ogóle używasz nitro?
Masakrycznie. No to chciałem sobie użyć, żeby ładnie wyskoczyć, ale zapomniałem, że tu nie ma nitra prawie.
Chciałem se użyć. Robisz już skoki w bok. Hmm, to nieładnie, Kemocie.
Lamocie.
dwadzieścia minut. Kemot ze mną wygra. Hmm, hmm, hmm.
Bez specjalnego traktowania.
O Jezu, dobra, weź już się tak nie przechwalaj, co?
No będę, Jezus Maria.
Tak, i jeszcze...
Całe życie ze mną wygrywasz, to się muszę poprzechwalać.
I, i, I jeszcze ten, jeszcze będzie się chwalił na Facebooku, zrobił screen. Najnowszy odcinek z Minecrafta na modach. Pokonałem Kamila dwa razy.
Zabiłem go swoim enchantowanym mieczem.
O tak. Chciałbyś tak móc, co?
Dalej czekam za tobą znowu.
A to to już jest... A.
Ja już jestem na mecie.
A, to sobie poczekasz.
Mapa. Jedziesz już.
No i jadę, no. Daj mi chwilę.
Już cię widać.
Już się widać. Jestem z miasta, to widać.
Słychać i czuć.
No to jeszcze raz.
O, gracz drużynowy. Kolejne osiągnięcie. Dobrze, kończymy tego Minecrafta, na dzisiaj starczy.
No, na dzisiaj wystarczy tego Minecrafta. Jeżeli chcecie więcej odcinków Minecrafta na modach, no to wiecie, co macie robić, ale Kemot wam przypomni.
Komentujcie, łapkujcie, piszcie komentarze, pozdrówcie Jadzie. Do widzenia, papa. Pa.
No, to tak więc ja, ja, ja też tak powiem.
Tak?
Więcej Minecrafta na modach, tym więcej nas. Bo niestety Most Wanted działać nie chce.
Rival wcale.
Nie no, tobie nie działa.
A nowego N F S-a jak nie widać, tak nie widać.
Znaczy będzie nowy N F S.
Dwa lata.
Na komórki.
Nie skomentuję.
Tak myślałem. Tak więc trzymajcie, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.
Dobra, siedzę tu i macham na do widzenia, papa.
Cześć! A, miałem zobaczyć, jakie mam części w tym samochodzie.
Do dupy pewnie na razie.
E, nie mam żadnych. To jest stokowe auto.
Pa, pa.
Cześć! Albo, no, no, no tak.